Dziękujemy wam bardzo serdecznie, naprawdę.
Dziękujemy.
Kochani, kwestią wstępu, w ogóle fantastycznie, że jesteście. To jest coś przepięknego, że jest was jeszcze więcej niż rok temu. I generalnie jesteśmy wzruszeni. Piotr jest wzruszony, Michał jest wzruszony.
Duet.
Jeszcze ktoś jeden też jest wzruszony, albo może będzie. Jutro chcemy opublikować pewnego newsa i pozwólcie, że przeczytam go teraz. Dobrze? Dla was. Specjalnie. Sherlock Holmes. Uwaga, słuchajcie. To będzie news, ponieważ macie prawo pierwszeństwa, więc uwaga. A teraz... Dokładnie. Kochani, oto niezwykle ważny moment na kartach historii naszego zespołu. Wraz z początkiem lutego 2020 Riverside oficjalnie przestaje być trio i ponownie staje się kwartetem. Poczekajcie, poczekajcie, za chwilę, za chwilę, za chwilę, za chwilę, za chwilę, za chwilę. Słuchajcie, to jest naprawdę, naprawdę długo nad tym siedziałem.
To jest elaborat dosyć długi.
Słuchajcie.
Dajcie szansę.
Jest już z nami od ponad 3 lat. Pozwolił nam podnieść się po ogromnej stracie, jakiej wszyscy doświadczyliśmy. Pomógł nam przetrwać i z roku na rok stawać się coraz lepszym koncertowym zespołem. Był i jest naszym przyjacielem i bratem. Z wielką radością witamy go w naszych szeregach. Mamy nadzieję, że tę radość podzielacie. Przed Państwem gitarzysta Riverside Maciej Marek!
Bycie dobrym gitarzystą i miłość do muzyki to jedno, ale wpasowanie się charakterem, niezwykła skromność i pokora to rzecz niezwykle w naszym zespole istotna. Maciej spełnia wszystkie te warunki, niezmiernie cieszymy się, że chce razem z nami kontynuować naszą podróż. I to jest część oficjalna, żeby była jasność. Ach tak, jeszcze rytuał. Jeszcze rytuał. Musisz to wypić.
Nie ma alkoholu.
To jest cytryna, słuchajcie. Tak jak order uśmiechu się daje, to...
Dajesz, dajesz.
Brawo.
Ja bym nie dał rady. Wiem, co tam jest.
Słuchajcie, i to jest część oficjalna tego newsa. Oczywiście powiemy wam, że umieścimy jutro zdjęcie, gdzie pokazujemy wszyscy na Maćka. I dosyć ciekawa sprawa, a mianowicie będzie to zdjęcie zimowe. Z naszym kolegą Radkiem Zawadzkim, który gdzieś tu jest i robi nam zdjęcia. O, Radek! <laughs> A ja cię szukam. Umówiliśmy się na zrobienie sesji w sali prób. Kiedy to było? W poniedziałek, w środę.
Jedyny dzień, gdzie padał śnieg.
I słuchajcie, to były jedyne 2 godziny, kiedy padał śnieg. Więc mamy historyczny moment. I to będzie to zdjęcie i teraz pozwólcie, że przeczytam dalszą część tego newsa, bo on jest skierowany do was. Okay? Wciąż pamiętamy i wciąż wracamy do momentu, kiedy po stracie Piotrka w 2016 roku ogrom waszego wsparcia sprawił, że postanowiliśmy kontynuować naszą działalność. Nie potrafiliśmy wtedy jeszcze przyjąć nikogo do naszej rodziny. Wasteland musiał być nagrany jako trio. Z tym, co nas spotkało, musieliśmy zmierzyć się samodzielnie. Dzisiaj najwyższy już czas, żeby Riverside ponownie miało gitarzystę w składzie i to nie tylko na koncertach, ale również podczas pracy w studiu przy tworzeniu nowych płyt. Miło jest więc nam ogłosić, że zaraz po wiosennej finałowej edycji Wasteland Tour razem z Maćkiem w nowym czteroosobowym składzie zabierzemy się do komponowania 8. albumu. Nie wiedziałeś? Wow! Teraz będzie reklama trasy, wiecie, gramy jeszcze w marcu w Europie, więc będzie najbliższe.